Jambo Jambo, Hakuna Matata. Teraz robię filmik o tym, jakie zakupki zrobiłem, bo zrobiłem trochę zakupków. To myślę, pokażę, a co, niech znajomi widzą. Jakie zrobiłem zakupki? Mam tu zakupki, pyk. Mam tutaj kilka e, reklamóweczek. Wezmę, o, takie, dają mi torby. Dają mi je za darmo. Więc tylko tak pokażę po trochę. Żeby były, to tak. Po pierwsze, mam tutaj ananasika. Ananasika kupiłem za... Kurde, już nie pamiętam, za ile kupiłem. Bo kupiłem kilka razy dzisiaj i jego kupiłem chyba za... Nie wiem, za ile kupiłem. Za ile kupiłem? Yy, kupiłem go... Już nie pamiętam, bo te ceny, oni podają różne ceny, ja już chodzę, pytam się wszędzie te ceny i po, bardzo mocno je tak jakby no, yy, porównuję i mocno handluję i negocjuję. Już nie pamiętam, ile kupiłem. Ale chyba... A, zaraz, wiem. Kupiłem ananasa. Nie, to kupiłem tam y, te, co innego. To kupiłem, no nie wiem, zaraz może przypomnę. W każdym razie <laughs> jest ananas. Kupiłem sobie taki cały pęk jeszcze bananów. Cały pęk bananów, może pokażę. Z torby wyjmę, może, nawet nie. Nie przygotowałem się w ogóle do filmiku dzisiaj. Yy, w torbie mam cały film, o, cały mam torby. O! Tyle. Tyle bananów kupiłem dzisiaj. I te banany kupiłem za dwa i pół tysiąca, czyli za pięć złotych. Ponegocjowałem, znalazłem fajne miejsce i, i ponegocjowałem troszkę. Chcieli mi za trzy tysiące, za sześć złotych chcieli mi, a ja mówię, to dam za pięć. To dobra. Także mam luks. Fajne miejsce znalazłem, ale tam tego ananasa nie kupiłem, ja ananasa kupiłem gdzie indziej. A wiem, już wiem, że nie kupiłem ananasa. A na ananasa kupiłem za dwa i pół tysiąca, czyli za pięć złotych też. Taki cały ananas za pięć złotych, podobno mi się można najeść bardzo dobrze. Więc zobaczymy, zaraz go sobie okroję, będę, będę wiedział. To to i jeszcze kupiłem y, takie o. To jest chyba mango. To jest chyba mango. To się nazywa mango chyba. Y, jak kupiłem wczoraj takie ma... A nie, to jest chyba awokado. To jest awokado. A mango wczoraj kupiłem. Mango kupiłem wczoraj i byłem bardzo niezadowolony, bo kupiłem sobie te... No, coś mi kapie z niego już. Yy, kupiłem sobie wczoraj te mango i byłem taki kurde wkurzony, bo dzisiaj próbowałem je trochę obrać i jakoś je jeść. To jest ciężko, to jest skomplikowany bardzo owoc. Po prostu ciężko się je, obiera się ciężko, w ogóle więc sobie pokroiłem tak po prostu na pół chciałem, a tam w ogóle coś w środku twardego jest. W ogóle w, pierwszy raz w ogóle mango rałem. Pierwszy raz w ogóle mango obsługiwałem. Nie wiem, jak się obsługuje, ale już trochę miałem całe doświadczenie, więc ja po prostu pokroiłem i z niego sobie tak jakby je, ten cały miąższ taki jadłem sobie. No, Nie najadłem się za bardzo, kupiłem je za chyba cztery złote. No i tak o, w sumie no nie mam jakichś dobrych yy, doświadczeń na razie. Może kupię jeszcze raz i zobaczyć, na pewno może to był jakiś przypadek akurat, złe mango dostałem. Ale może drugie kupię i zobaczymy wtedy, czy będzie dobre. W każdym razie mam właśnie plan, zaraz banana to jest standard. Yy, te awokado ciekaw jestem, jak smakuje. No i ananasika sobie coś tam jeszcze zjeść, no nie? To może jutro będę sobie już jadł. Dzisiaj może sobie banana zjem. Jeszcze jest godzina teraz u mnie siedemnasta trzydzieści pięć, więc trochę może tego awokado bym spróbował, chociaż nie chcę otwierać, żeby się nie zmarnowało. Musiałem całe pewnie zjeść. A ja nie wiem, czy ja zjem, dokąd będę... Może do końca nocy w sumie zjem. Z pięć godzin. No to spróbuję tego awokado, bo ciekaw jestem, jak smakuje i czy się najem nim. Także może jak będę obierał, to może zrobię też, dodam zaraz relację. Zobaczymy. No to cześć.